Dany jest ciąg opisany wzorem an to się równa 6n do potęgi drugiej. Wartość wyrażenia a2 plus a4 całość do potęgi drugiej wynosi. Oznacza to, że musimy tutaj wyznaczyć wartość drugiego i czwartego wyrazu ciągu i sumę podnieść do potęgi drugiej. No to wyznaczymy sobie w tym momencie a2, czyli po prostu do tego wzoru tutaj pod n podstawiamy dwójkę. I otrzymujemy tutaj a2, które jest równe 6 razy 2 do potęgi drugiej, czyli 6 razy 4, a 6 razy 4 to jest 24. Oznacza to, że wartość drugiego wyrazu tego ciągu jest równa 24. Wyznaczmy sobie teraz wartość czwartego wyrazu, czyli pod n podstawiamy czwórkę i otrzymujemy tutaj 6 razy 4 do potęgi drugiej, czyli tutaj będziemy mieli 6 razy 16, no i 6 razy 16 to jest 96, czyli wartość czwartego wyrazu ciągu jest równa 96. No i teraz możemy tutaj podstawić do tego wyrażenia, czyli a4 dodać a2, czy a2 plus a4 do potęgi drugiej, to się równa 24 dodać 96, całość do potęgi drugiej. W pierwszej kolejności sumujemy zawartość tego wyrażenia, które znajduje się w nawiasie. 24 plus 96 to jest 120 i to musimy teraz podnieść do potęgi drugiej. No i 120 do potęgi drugiej to jest 14 400, czyli będzie to odpowiedź C. W tym zadaniu to już wszystko. Serdecznie zapraszam Cię do obejrzenia innych moich zadań, które publikuję na tym kanale.